Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezu zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha, Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym Was, kochani, wprowadzić trochę w tę naszą dzisiejszą modlitwę, namiot spotkania. Zatrzymamy się nad tekstem Psalmu ósmego. Tak jak pewnie każdy z nas wie, każdy psalm jest swego rodzaju modlitwą. Autorzy psalmów wyrażają swój smutek z powodu różnych trudności, proszą Pana Boga o różne rzeczy, które są im potrzebne, dziękują Mu za to, co już otrzymali, ale też, tak jak w tym psalmie, który będziemy rozważać, chwalą Pana Boga. Ten psalm zaczyna się od słów: O Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twe imię po wszystkiej ziemi. I te same słowa, zauważcie, znajdują się na samym końcu tego psalmu. Autor psalmu specjalnie rozpoczyna i kończy tymi samymi słowami, spina jakby taką klamrą cały tekst modlitwy, ukazując, jaki będzie temat jego modlitwy. Dokładnie chodzi o to, co powiedziałem przed chwilą, czyli będzie to psalm pochwalny. Autor psalmu chce chwalić Boga, uwielbiać Go. Nie będę się skupiał na każdym szczególe, który jest w tym psalmie, żebyście też mieli co faktycznie rozważać w trakcie tego namiotu spotkania. Ale chciałbym zwrócić uwagę na kilka słów, kilka fragmentów. Więc już ustaliliśmy, że ten psalm jest psalmem pochwalnym. I za co chce chwalić Boga autor psalmu?
Dalej w czwartym wersecie słyszymy takie słowa. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził. Zauważmy, że autor psalmu, spoglądając na to, co Pan Bóg stworzył, rodzi się w nim zachwyt. On oglądając niebo, patrząc na gwiazdy, na księżyc, na to wszystko, co Pan Bóg stworzył, widzi w nich, w nim niesamowite piękno. I konfrontuje to piękno stworzenia, którego otacza, które widzi. Konfrontuje z człowiekiem. Posłuchajmy, co mówi dalej. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Czyli widzimy, że autor psalmu nie poświęca aż tak bardzo dużo swojej modlitwy przyglądaniu się światu, który Pan Bóg stworzył, ale idzie do korony stworzenia, czyli do człowieka. Zachwyca się Stwórcą, patrząc na stworzenie i szczególnie na to niesamowite stworzenie, jakim jest człowiek. Dalej mamy y, takie słowa. Uczyniłeś go niewiele mniejszym od istot niebieskich, chwałą i czcią go uwieńczyłeś, obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Złożyłeś wszystko pod jego stopy, owce i bydło wszelakie, a nadto i polne stada, ptactwo powietrzne oraz ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza. Zauważmy, że autor, autor psalmu wymienia te same elementy stworzenia, które są w pierwszej księdze Pisma Świętego, w Księdze Rodzaju, gdy Pan Bóg stwarza świat. I po raz kolejny pokazuje, wracając właśnie do tego tekstu z Księgi Rodzaju, że człowiek, będąc stworzony jako ostatni, otrzymał coś niesamowitego, coś, co nie otrzymały żadne inne stworzenia, a mianowicie otrzymał władzę. Pan Bóg, będąc Panem, Królem Wszechświata, bo do Niego wszystko należy, On to wszystko stworzył, Daje człowiekowi władzę nad tym, co on stworzył, żeby mógł z tego korzystać w tym, w jakiej mierze dla niego to jest dobre. Czyli widzimy tu właśnie zachwyt autora psalmu nad tym, jak wiele Pan Bóg podarował człowiekowi, że tak naprawdę cały świat, który nas otacza, jest dowodem miłości Boga do człowieka. Wracając do tekstu, bardzo pięknie autor psalmu formułuje, yy, posługuje się takimi słowami. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich. Yy, czyli pokazuje, że Pan Bóg nie tylko jest stwórcą, ale że jest artystą. Yy, czyli w każdym jego dziele widać yy, jego samego. Tak jak twórca, dajmy na to malarz, próbuje cząstkę siebie, to co gdzieś sobie wyobraża, przelać na płótno, na papier. Tak samo Pan Bóg, tworząc cały świat, a szczególnie tworząc człowieka, przelał na to całe stworzenie swoje piękno. Odcisnął w nim siebie. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich. Znowu wracam do tego sformułowania, ponieważ nie wiem, czy kiedyś mieliście okazję tworzyć coś z gliny, kiedy trzeba zaangażować właśnie swoje dłonie, żeby ukształtować pewną formę, pewną, dajmy na to, rzeźbę, czy nawet jakiś garnek. Trzeba się zaangażować osobiście i tak namacalnie, tak? I gdy so, warto sobie wyobrażać to, co czytamy, wtedy ten tekst jeszcze bardziej do nas przemawia. I tak samo właśnie w tym psalmie ósmym. Wyobraźmy sobie, że Pan Bóg każdą rzecz, która istnieje, gdy wychodzimy oglądać piękno stworzenia gdzieś na dwór, do parku, do lasu, każdą z tych rzeczy Pan Bóg utworzył swoimi własnymi dłońmi. Oczywiście to jest pewna metafora, ale pokazuje, jak bardzo Pan Bóg i chciał być obecny w tym i jest obecny w tym świecie. A przez to jeszcze bardziej nam pokazuje, że dar, jakim jest całe stworzenie, które nam podarował, żebyśmy nad nim panowali i z niego korzystali, pokazuje, jak bardzo osobisty jest to dar od Niego dla nas.
Także dzisiejszy, dzisiejsza nasza modlitwa, medytacja Psalmu ósmego, namiot spotkania, niech nas prowadzi raz właśnie za pomocą Psalmu ósmego, niech nas prowadzi do jeszcze większego uwielbienia Pana Boga. Postarajmy się chłonąć ten tekst. Może warto wyjść w tym czasie na balkon, może na dwór, jak ktoś ma takie warunki, i spojrzeć na piękno stworzenia, na drzewa, kwiaty, na to wszystko, co nas otacza. I zobaczyć, jeżeli Pan Bóg to wszystko stworzył dla nas, to jak wielcy jesteśmy, jak bardzo Pan Bóg nas ukochał. Życzę Wam udanego namiotu spotkania. Spotkajcie się z Panem Bogiem twarzą w twarz, jak Mojżesz. I wprowadzajcie słowo w czyn. Niech uwielbienie nigdy nie znika z naszych serc. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezu zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha, Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.